No dobra, to przyszło, wreszcie przyszło. Tu mamy falownik, który używałem wcześniej, natomiast on nie sprostał wymaganiom moich potrzeb. On przede wszystkim chodzi o przetwornicę MPPT, która startuje teoretycznie od 90 V. W praktyce potrzebuje dużo ponad 100, a producent zaleca jej 240 V. Tutaj jest inny falownik, właśnie dzisiaj przyszedł. Tak dla porównania, ten jest rozpakowany, ten jest w pudełku. Ten ma 24 V, 4,2 kW, ten ma 24 V, 1,5 kW. No więc po rozpakowaniu okazuje się, że jest to taki dość fajny młodszy brat. Są filtry, tu też są filtry, charakterystyczne znaczki podświetlenia. Powiem Wam, nawet ten detal, zwróćcie uwagę, tu jest taka ozdobna <laughs> rameczka nawet. No to i tutaj ona się znalazła. Także falowniki są utrzymane w jednym stylu. Jeśli chodzi o stronę, no to napisali tutaj i to, co mnie tutaj najbardziej interesowało. Inverter moduł z 24V. Moc jest malutka. Taka mi nie jest potrzebne więcej niż 1 kW, bo więcej nie używam. Charge i Solar Module. To mnie najbardziej interesowało, ponieważ MPPT Range jest od 30 do 150 V. Dobra. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy po podłączeniu, że zaraz, gdzie ja mam ten śrubokręt? Są bardzo malutkie złącza, zwróćcie uwagę. Śrubokręt. Są bardzo malutkie złącza, jeśli chodzi o samo PV. Bardzo malutkie. Dobra. Jeśli chodzi o baterię, no to są takie złącza, no też ten malutki. No to ma dawać 1,5 kW. Panele solarne maksymalnie 900 W chyba, czy 1200 W. Również tutaj na wejściu i na wyjściu są te przewody takie malutkie, ale tak jak mówię, to pracuje na 1,5 kW, czyli to jest raptem 7-8 amper, więc tutaj myślę, że to akurat wystarczy. Teraz tak, jeśli włączę samo zasilanie od baterii, inwerter nie robi nic. Chyba że pojawi się zasilanie na panelach solarnych.
Wtedy startuje. Jeżeli znowu zgaśnie panel solarne, o, zaczął ładować, coś tam ładuje. 58 V, 33 W. To są bardzo malutkie panele. Poza tym na dworze już słońca nie ma na tych panelach. No nie wiem, jak coś chodzi. Co się stanie, jeśli wyłączę teraz panele? Włączę mu zasilanie. Czyli dobrze, jest wyłączony, nie ma napięcia na PV, on się wyłącza. Dobra, spoko, to powinno zadziałać. Włączyłem przetwornicę. Dobra, jaki on pobiera prąd? 1, 9, 1, coś tu skacze. Koło 1 ampera, no to wychodzi, że pobiera jakieś 29 W na życie. I to mnie cieszy, bo ten falownik, on pobierał 46,6 W na samo swoje życie. Dobra, podłączę jeszcze tutaj miernik, zobaczymy, co on daje, jaką sinusoidę. Tu ma jeszcze dwa takie wiatraki, jeden jest mniejszy, drugi jest większy. No i bezpiecznik. Bezpiecznik i co mnie tutaj widzę, że nie ma zera. Znaczy ma zero, nie ma uziemienia, tak jak jest tutaj, więc chyba obydwa uziemienia trzeba będzie podłączyć tu pod wkręt. No i chyba tyle, no. Różnica między nimi jest ogromna. Ta sinusoida trochę mnie tylko męczy, nie wiem, nie bardzo, no ale... No nic, zobaczymy, jak to będzie działało. Wrzucam to na ścianę, podłączam do sieci i zobaczymy jak... No, to taki głośny jest ten falownik. Jest cichszy od tego, co ja mówię. Spokojnie można przy nim się porozumiewać. Jest już podłączony. Falownik nie ma żadnej komunikacji, więc tak jak tamten POW miał tutaj wtyczkę i coś tam można było w sieć wysłać, tak tutaj zapomnijmy, nie ma takiej opcji. To jest prosta sztuka. Teraz ustawienie fajnie, tak jak chciałem, jest to możliwe, czyli pobiera z sieci, pobiera prąd z solarów i z baterii, o ile napięcie na panelach solarnych jest dostępne. Jeśli tego napięcia na panelach solarnych nie ma, w moich ustawieniach, które ja chciałem, przechodzi na sieć i pobiera prąd wyłącznie z sieci. Baterie czekają na prąd z solarów, żeby mogły się naładować.
Teraz dlaczego ktoś powie, dlaczego zmieniłem ten falownik? No właśnie dlatego, że ten falownik na swoje życie, wentylatory zgasły, on pobiera 31, 20, on pobiera 30 W na życie. To jest za system. A, jeszcze fajnie jako ciekawostkę podam wam. <laughs> To jest instrukcja do dużego, a to jest instrukcja do małego. <laughs> Nawet instrukcja jest mniejsza. Dobra, jedyne co dziwne zauważyłem teraz, to to, że mimo że falownik jest na bypassie, czyli bateria jakby była odłączona, to mimo wszystko z sieci, zwróćcie uwagę, jest plus. I te 30 W wchodzi teraz do baterii. Sprawdzałem to miernikiem cęgowym i rzeczywiście wchodzi. Nie spotkałem się wcześniej z tym, mimo że ze słońca nie ma nic, z wiatraka nie ma nic, no to tu wchodzi. To jedyne co może wchodzić, no to tylko i niestety z falownika. To jest prąd bardzo malutki, ale a raczej nie chciałbym, żeby mi tak wchodził. No nic, pomyślę jeszcze nad tym, poszukam w ustawieniach, może gdzieś to się da zmienić.